Jest ze mną mój brat Mateusz.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta i będziemy sobie szukali diaksów w polawowym pustyni. Myślę, że to jest taka nasza wyprawa marzeń, że tak powiem.
Tak, nie? Tak, nie?
Także nie. Więc tak, tu szukamy. Możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli zauważyć na naszym kanale.
Gary.
I w ogóle takie tam inne.
Gary, znalazłem miejsce, gdzie jest ten spawner.
Co? A to spawner będzie w następnym odcinku wyprawy marzeń. Myślę, że trochę będzie odcinków z tej wyprawy właśnie marzeń. Znalazłem sobie złoto. I mam fajnie.
A ja żelazłem.
I znalazłem też co? Co znalazłem? Lawę. Miejmy nadzieję, że ostatnią w obrębie.
To najlepszy drop, jaki może znaleźć.
No kurka wodna, ale tu jest tej lawy. Super, Hubert. Dobra. Tu już nie powinno być lawy.
Ta-da-da-da-da-da.
I tak też się stało.
Jak lawa, wszystko jest.
Dobra. To się skończyło. Szukamy diaksów.
Fucking fuck. Nie, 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 nie.
Żelazo, żelazo, żelazo. Każdy ziom zbiera złom.
Każdy ziom.
Nie, bo każdy ziom zbiera złom.
Cześć.
No. Nie wiem, powinien też się pojawić w najbliższym czasie odcinek z Counter Strike'a Global Offensive. Może?
Nie, ja się boję, ja uciekam. Nie, nie, uciekaj!
Co? Otworzyłeś spawner, ty idioto?
Nie, lawy.
Jaki cymbał. Jaki ty jesteś cymbał, nie? To normalnie pikna, normalnie taka, że nie.
Ładna lawa, nie? Ładna. Ciepła.
No, lawa jest zimna, tam 2 stopnie, co ty tam gadasz? Ty no nie mam pochodni.
Ja mam.
Boże mi opierdzielił. Złodzieju pieprzony, ty, ty. Ty. O, panie. Żelazo.
Jak ty żeś polazł.
No niestety musieliśmy tą lawę usunąć, a to musieliśmy przejść na kreatywa.
Wiem, że cheatowaliśmy.
Ale
Wszystko dla was.
to trochę nam zajęło. A i tak nie zrobiliśmy całej. Bo tej lawy jest tyle. To jest normalnie masakra jakaś.
Że tak.
Ja szczerze mówiąc nie wiem, gdzie jestem.
Ja też nie.
Lapis lazuli.
O nie, najgorszy drop.
I redstone. Będą diaksy.
A ja widzę żelazo.
To fajnie masz ten.
Bo jak każdy wie, żelazo zaczyna się na LZ z kropką. Dlatego, że jest fajne.
Tak.
Bo lubi i jest fajne.
Tak. Szukamy ciemienia. O, widzę tu. Widzę tu normalnie żelazo, widzę.
Ja widzę cave'a.
O, widzę cave'a. Będą diaksy.
Super!
Gdzie my żeśmy jesteśmy śmyszy?
Nie wiewszy. Nie wiedziwszy.
Tu jest lawa.
Tu jest ciemność, a nie lawa.
Tam już byłeś?
Gdzie tam? Tutaj jest ciemność. I tutaj nie ma diaksu.
Gdzie jest ten...
Idziemy na spawner?
Nie, spawner w następnym odcinku.
Okej, prawie bym dolał.
Żelazo!
Tak.
Żelazo!
Nie mam żarcia. Biegnij, biegnij, biegnij.
Ale żem dużo znalazł tego żelaza. Kurczę, pieczone aż jedno.
Biegnij, biegnij, biegnij. Sprint, sprint, sprint. Kurde, prędkość maksymalna.
Ty, jestem przy naszej chacie. Dalej przyjdź tu. Tu sobie wykopiemy szmaragdy.
Idę od dupy strony.
O nie. Jak się my tu wyrażać? Tam widzę. Tam widzę.
Ładnie.
Tam widzę. Tam widzę.
Lawę, lawę.
Żelazo.
<laughs> Tylko że za nim jest lawa.
No i co?
Ja nią zablokowałem lawę.
Osobowe oni są.
Kuzyn musi poczekać chwilę. I za chwilę się...
To jest bardzo niecierpliwy człowiek. Mały zresztą. Wnerwiający mały człowiek.
Tak jak ty.
Ja jestem duży.
Nie. Nie, tu tak.
Okej. O, żarcie.
A, się przyda.
Ale tylko dla mnie.
Co? Diaksy! Diaksy!
No i co z tego? Powiedzieć ile ja mam diaksów? Pół staka. Mhm.
Co? Ja mam więcej niż pustak.
Ja też.
Ale ciota! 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 Ciota!
A czemu? Gdzie ty masz klatę?
Ty! Nie bij mnie.
A co ja?
No nie bij mnie!
Teraz ci uderzyłem.
No 3 razy mnie uderzyłeś.
Teraz to nie ja. Ja ci raz uderzyłem.
No to co mnie uderzyło?
Tej, gdzie jest chata?
Herobrine cię uderzył, kurde.
No magic, kurde.
No Herobrine.
Niewidzialną szczalną strzałą mnie uderzył.
Herobrine to nie Magic.
Gdzie to jest wyjście do naszej bazy?
Wszędzie i nigdzie.
Dobrze wiedzieć.
Ty tu chodziłeś?
Jeszcze nie wiem, gdzie ja już chodziłem.
Okej, ja jestem w bazie.
To kurczę.
Szukam diaksów jeszcze. Muszą gdzieś jeszcze być. Tu gdzieś na pewno są diaksy. Trzeba dobrze.
Tak.
Idę w stronę diaksów.
Złoto.
O, tak,
Patrz, złoto. Złoto. Ale będzie złoto. Będzie kasa.
będzie. Będziemy bogaci. <clears throat> Kupimy wszystkie CS-y na świecie. Holiday Special.
Kupimy ryk. Kupimy sobie M4A4 Hole. Szmaragdy.
Diaksy! A za nimi lawa!
Żelazo.
To jest skubany!
Ale sobie już na poziom nabiłem od tego
Skubana lawa.
kopania. Ty.
To mnie chce zabić.
O, lawa. Jak fajnie. Jak ja jej dawno nie widziałem.
No co ty? Ja przed chwilą.
Mój kolega
<laughs> Najlepszy.
z przedszkola, kurczę.
Ty
Ty! Ale tego znalazł, nie? Jak tu mi wywali lawa, nie? To normalnie masz po ryju, Mateusz.
czemu ja?
Jak to? Ja się boję.
Ja.
To czego
No, super, Robert.
Lawa?
No, oczywiście, żeś nie postawił tylko tego, nie? No, ty jesteś łebski.
Co?
Ci nie powiem, że panie ty, no normalnie ty.
Nie, gdzie są mogą być jeszcze diaksy?
Dobra.
Szukamy diaksów, idziemy po diaks.
Uj, ty! Ale bym teraz miał deda, nie?
Tak?
Ja pierdzielę, dobra. Skopię jeszcze tego diaksa, uda mi się? O kurka, bo tam jest jeszcze jeden diaks.
Ja już tu byłem.
Jeszcze Mateusz z bombą ci powiem, nie?
Samu?
Camu? Bo tak temu.
to małpy.
Być.
Nie, no spierdzielaj lawo. Super, postawię taki klocek tam, że żelazo, że postawię.
Gdzie jesteś? Śmieciu, gdzie jesteś? Halo, Gary.
Ja jestem tam, tego ten.
O, tam jesteś.
Kurde, jak tu mi znowu też lawa wywali, nie?
Lawa. Ciemność, lawa. A! Tu, szmaragdy. Tu ja wszystko... O, diaksy.
Lawa, mój przyjaciel.
Super Huber, nie? Ten mój brat to jest taki łeb, nie? A? O kurka, bo ale bym miał deda, nie?
Ja mam zero.
Serio? Serio?
<coughs> Nie.
Dobra. Myślę, że na tej bombie skończymy ten odcinek. Tu postaramy się jeszcze tu wszystko usunąć. I żegnam się z wami ja i Ciemień.
Cześć.
Na razie.